Witam w kolejnym odcinku z Top pięć na moim kanale. Dzisiaj mamy y, top pięć y, najlepszych anime, jakie znam. Y, no i co, zaczynamy od pierwszego y, anime. Pierwszym anime będzie dobrze znane Naruto, Naruto Shippuden. Y, jak i pierwszą i drugą serię serdecznie polecam. Y, to jest y, bajka o mm, człowieku, y, który chce zostać ninją. Serdecznie polecam y, drugi sezon, pierwszy, jak i drugi jest naprawdę fajny, więc y, zachęcam do oglądania. Y, drugim anime będzie One Piece. One Piece teraz jest lepsze od Naruto, kiedyś może tak nie było, ale teraz jest dużo lepsze. To jest bajka o tym, y, czyli anime y, taka, że chłopak chce zostać królem piratów. Y, no i też y, naprawdę super. Y, to jest na pierwszym miejscu, Naruto na drugim, jak na razie u mnie. Trzecim jest Bagu-, Bakugan. Tutaj y, chodzi o to, że y, coś w stylu Pokémon, że mm, wywołują swoje postacie i walczą tam, y, nakazują im walki kartami, tylko mają tu takie, y, takie ba-, Bakugany, czyli y, małe kuleczki, które wyrzucają w każdej chwili, mogą je używać do walki, tak jak było z Pokémonami, czyli Pokéball, y, coś w tym stylu. Tu jest głównym y, bohaterem, nie wiem, y, zapomniałem jak ma na imię, bo dawno tego nie oglądałem, ale też polecam, fajne anime. Oczywiście gorsze od One Piece, ale, ale mm, można serdecznie obejrzeć. Na trzecim miejscu ustawiam te anime. Dobra, czwarte anime Ben dziesięć to jest już bardziej takie bajkowe, ale też naprawdę fajne. To jest bajka o tym, jak chłopak znalazł zegarek i może używać dziesięciu superbohaterów. Yy, Bardziej polecam drugą część Alien Force. Moim zdaniem jest y, trochę lepsza. Y, Tam już będzie więcej walki, więcej wszystkiego. Chociaż pierwsza część też jest naprawdę fajna. I przechodzimy do ostatniego anime, czyli każdy powinien znać to anime Dragon Ball. y, Dragon Ball. Naprawdę fajne. Dużo walki, dużo wszystkiego. Myślę, że to będzie na... Nie, to będzie lepsze chyba od y, Bakugana. Bena dziesięć i Bakugana to będzie lepsze, to plasuję na trzeciej pozycji. I oczywiście to jest moja subiektywna opinia, jeśli ktoś się z nią nie zgadza, nie musi. Po prostu ja tak y, uważam. Dobra, dzięki wszystkim, y, subskrybujcie kanał. Y, no i co, do następnego odcinka, na razie.